Odwyk Martin Lechowicz. Dzisiaj będę gadał do was z zieleniny Jezusowej, ewentualnie z zieleniaka Jezusa, albo z zieleństwa Jezusowego, coś takiego. Więc ten park, w którym jestem, nazywa się Jesus Green. Nie wiem, jakby to w Polsce mogło być w ogóle nazwane, albo czy coś takiego w ogóle mogłoby istnieć, jak Jesus Green. Od razu by było jakieś protesty, coś tam, nie? Tutaj Jezus się wkomponuje w krajobraz miasta. Chociaż może, nie wiem, plac Jezusa, nie wiem, w ogóle. Nie, w Polsce to nie jest niedopuszczalne. A tutaj jest Jesus Green, tu jest Christ College, tu jest Jesus College też, College Jezusa, nie wiem. Może fundatorem był Jezus, nie mam tego pojęcia. Jeszcze są kawałki Jezusa, gdzieś Jesus Pieces, też jakiś park. Nie wiem, dlaczego się nazywa Jesus Pieces. Jezus w kawałkach? Coś jak tuńczyk? Nie wiem, bez sensu. No, ale historia Cambridge jest związana bardzo mocno z chrześcijaństwem i rzekłbym, że to widać ciągle jeszcze na ulicach. Znaczy, to nie jest tak, że biegają ludzie i krzyczą Jezus mnie kocha, Jezus mnie kocha. No nie krzyczą, ale jacyś są trochę bardziej spokojniejsi, trochę bardziej milsi ogólnie. Nie kną na ulicy, jak to w Polsce bywa. Czy no, jednostki kną, zawsze są jednostki, które kną, no. Ale jakaś ogólna średnia krajowa wychodzi bardzo dobrze. No jestem w tym Cambridge i wymyśliłem, żeby zrobić jednak odcinek na jakiś konkretny temat, nie będę już nudził, bo to nie jest podcast turystyczny, ja nie nazywam się Cejrowski, tylko Lechowicz. Dzień dobry Państwu właśnie. No i gadam tutaj o Biblii i Bogu i jako, że tu jestem, to stąd nagram. Ja nie będę gadał o koledżach, ani o studiach, ani o Anglii, ani o Cambridge, ani czymś takim, ale powiem dziś o tym, co w Polsce jest istotne, a tutaj właśnie mniej, czyli o tym, jak wyjść z kościoła. O, taki dzisiaj tytuł. Jak wyjść z kościoła, albo kiedy wyjść z kościoła. O. No i przez kościół rozumiem oczywiście to, co każdy w Polsce prawie, czyli kościół katolicki. No z tego prostego powodu, że on jest najpopularniejszy i jak się mówi w Polsce kościół, to się słyszy katolicki. No bo to tak jest. No, że można się obrażać na rzeczywistość, ale nie będziemy się obrażać. Stwierdziłem, że odwyk musi być bardziej praktyczny. No i dużo ludzi w komentarzach pisało ostatnio, że jakaś rozmowa w ogóle wybuchła, taki wątek, że czy powinienem dokonać apostazji, aktu apostazji, czy też nie dokonywać tego aktu apostazji. No więc najpierw to, ja myślę, zanim dokona się aktu apostazji, fajnie by było sięgnąć do słownika i zobaczyć, co to jest akt apostazji, ale najlepiej w ogóle nie sięgać do słownika i przestać używać słów, które są takie apostazja, tylko zacząć mówić normalnie, czyli po prostu wziąć i wyjść z kościoła, dać nogę. I o, tu ludzie chodzą, <laughs> ale nikt mnie nie rozumie. <laughs> Chyba że to Polacy. A to łatwo poznać, bo będą klnąć. Więc mogę sobie mówić swobodnie. Więc tak, to jest pytanie całkiem konkretne i całkiem praktyczne, bo jak widzę, całkiem sporo ludzi ma z tym problem i zastanawia się, wyjść z kościoła, nie wyjść z kościoła. I żeby było jasne, to ja tutaj ani nie namawiam, ani zniechęcam do wychodzenia z kościoła, no to jest oczywiście indywidualna sprawa każdego. Nie, dobrze, przepraszam, to nie jest oczywiście. To jest indywidualna sprawa każdego i wiele osób w ogóle tego nie rozumie. Dzień dobry. Że to jest osobista sprawa każdego. Dlatego, że w Polsce wychowano nas w duchu komunizmu. I nawet jeżeli go oficjalnie nie ma, to on istnieje sobie i błąka się duch komunizmu, tu błąka się po Europie, duch Lenina nad nami. I on, ten duch Lenina nam mówi, że to nie jest indywidualna sprawa każdego, w co się wierzy. To jest sprawa twojej rodziny, to jest sprawa twoich przodków, to jest sprawa twojego kraju i to jest sprawa każdego na ulicy, kto przechodzi i popatrzy na ciebie, bo to w ogóle wszystko to jest sprawa nasza, a nie moja. I oczywiście jest to jakiś punkt widzenia uzasadniony, ale jest to głupi zupełnie punkt widzenia. Jest to bezsensowny punkt widzenia, który prowadzi do wielu nieszczęść, bym powiedział takich, bo do niczego dobrego właśnie ten sposób myślenia nigdy nie prowadzi. Never, ever. Chociaż wydawałoby się, że to właśnie taki dobry punkt widzenia, że trzeba myśleć o innych, a nie o sobie. Nie, nie. To nie o to chodzi tutaj, że tutaj trzeba myśleć o tym, jak się podobać innym. W tym przypadku, bo w tym przypadku to nie mówimy o tym, jak tu robić dobrze innym, kosztem siebie czy coś. W tym przypadku mówimy o tym, czy jak to ładnie powiedzieć? W tym przypadku mówimy o tym, czy powinienem być sobą, czy powinienem być taki, jak inni każą, żebym był. No. I po tym wstępie, jeżeli ktoś zrozumie tą różnicę, że wypada zastanowić, czy jeżeli ja w ogóle myślę o tym, żeby być w kościele, wyjść z kościoła, zapisać się do kościoła, iść do chrztu, nie iść do chrztu, do bierzmowania, nie iść do bierzmowania, to trzeba sobie tu zadać pytanie, czy ja to robię dla siebie z powodów takich, że ja chcę, czy robię to dlatego, że inni chcą, że wiem, że tego ode mnie oczekują, że mama tego ode mnie oczekuje, że babcia dostanie zawału, że wujek dostanie wylewu, że będę miał problemy w szkole, bo mnie będą dzieci wytykać, o ten nie był do bierzmowania, że potem nie będę mógł dostać łatwo ślubu czy czegoś. No i te wszystkie te powody to są głupie powody. To są naprawdę autentycznie głupie.
Powody. I to jest konformizm. Konformizm jest zrozumiały, każdy woli mieć łatwiej w życiu niż trudniej. Ale to jest głupi konformizm, dlatego że wcale nie będziesz miał łatwiej w życiu. To jest znowu złudzenie, to jest takie iluzja, kłamstwo. No bo rozejrzyj się dookoła siebie. Popatrz na tych wszystkich ludzi, którzy właśnie tak postępują, że są w kościele albo nie są, tylko dlatego, że okoliczności ich zmusiły. Znaczy zmusiły, no nigdy nie zmuszałem, ale jakoś tak jest, no im łatwiej być katolikiem w katolickim kraju, wiadomo, nie? No, przynajmniej takim z wyglądu. No i popatrz na nich i popatrz, czy oni mają szczęśliwe życie? Czy oni się zachowują jak ludzie, którzy są wolni, którzy mówią to, co myślą, są otwarci, nie mają nic do ukrycia, są odważni, wiedzą, czego chcą w życiu. Tak to wygląda? No to jak tak wygląda, to go ahead, rób co uważasz, proszę bardzo. Ale moje obserwacje się wskazują na to, że to są ludzie zakompleksieni, hipokryci, niestety, bo właśnie, no i skoro się zaczyna, dołącza się do grona hipokrytów i żyje się w taki sposób, no to samemu się też staje hipokrytą, niestety niechcący zupełnie przy okazji, no ale się nim jest. No i to są ludzie, którzy nie wiedzą, czego chcą w życiu, wszystkiego się boją, bo jak już zaczynasz życie od tego, że boisz się, co inni powiedzą, no to dalej jedziesz w stronę strachu. Nie? Ogólnie życie kierowane strachem to nie jest najlepsze życie. No, jest inne, jest inna możliwość. No i teraz przejdźmy do tematu. A propos inna możliwość. To jest dobry moment, żeby zmienić temat. Tym bardziej, że ktoś właśnie przeszedł i zrobił taki sztuczny przerwik. No. Więc teraz pytanie zasadnicze. Czy wyjść z kościoła, czy nie? I kiedy? No więc tak, z tego co ja widziałem, okej, to jest problem, którym ja się spotykałem od lat wielu, kilkunastu. Sam też go miałem oczywiście, znaczy oczywiście, ja wykreślić to słowo oczywiście, co ja z tym oczywiście mam? Co ja jestem? W ogóle nie, żadne oczywiście, ale to jest problem tak. I wielu ludzi znam, którzy miało ten problem i rozwiązywało go tak albo inaczej. Więc znam ludzi, którzy odeszli z kościoła katolickiego. Dobra, nie, od razu właśnie powiem, że jeżeli będę teraz od tego momentu mówił już o samym kościele, opuszczaniu kościoła katolickiego, ale to samo dotyczy każdego innego kościoła. Więc jak ktoś tutaj chce, to niech sobie podstawi kościoła baptystów, kościoła tam Świadków Jehowy, Zielonoświątkowego. Tak samo dotyczy to i dołączania do kościoła. No, ale skupmy się na jednym, żeby taki był jakiś przykładowy konkret. Więc chcę wyjść z kościoła katolickiego, załóżmy. Myślę o tym, żeby wyjść z kościoła katolickiego. To tak, przede wszystkim, co ja mam na myśli w ogóle wyjść z kościoła katolickiego? Znaczy co, wyjść za drzwi, czy co? Żeby zamiast stać na mszy, to stać przed drzwiami? Jak to wielu ludzi uskutecznia. No więc może ktoś tak myśli, ale to nie